Smart Battery Sense – bezprzewodowy czujnik do regulatorów i urządzeń Smart, do monitorowania napięcia i temperatury akumulatora. Smart Battery Sense to niepozorne urządzenie pracujące bezprzewodowo, montowane bezpośrednio na akumulatorze. Umożliwia odczyt temperatury akumulatora oraz jego napięcia i przesyłanie bezprzewodowo wyników do regulatorów ładowania Victron Energy typu Smart Solar. Każdy regulator Victron Energy posiada wbudowany termometr do mierzenia temperatury otoczenia. Jednak temperatura samego akumulatora jest nieznana i tylko dzięki Smart Battery Sense można przesłać do niego tą informację. Dzięki temu regulator będzie odpowiednio reagował, jeżeli akumulator będzie osiągał zbyt wysokie lub zbyt niskie temperatury powodowane na przykład przez warunki zewnętrzne, szybkie ładowanie lub rozładowanie, mocne wyeksploatowanie akumulatora po długoletniej pracy. Dostosowanie napięcia ładowania do temperatury samego akumulatora umożliwia wydłużenie jego żywotności oraz lepsze ładowanie. Przekazywanie informacji o napięciu bezpośrednio na stykach akumulatora, a nie na końcach przewodu, gdzie podłączony jest regulator, pomaga w optymalizacji i szybkości ładowania oraz w mniejszym stopniu, ale również optymalizacji żywotności akumulatora.